Cześć, witam Was serdecznie. Właśnie znajdujemy się przed sklepem jeździeckim HorseQual, który znajduje się w Krakowie na ulicy Łagiewnickiej trzydzieści trzy A. Jeśli planujecie swoją przygodę z jeździectwem, to na początku warto wiedzieć, w jakie rzeczy się zaopatrzyć, aby dobrze rozpocząć tą przygodę. A teraz zapraszam Was serdecznie do środka. Przyjrzymy się, jak wygląda sklep od wewnątrz. Zapraszam. Ogólnie rzecz biorąc, w tym sklepie znajdziemy dosłownie wszystko dla fanatyków jazdy konnej, począwszy od artykułów dla koników, e, po rzeczy do stajni, ale także znajdziemy tutaj coś dla jeźdźców, dlatego że mamy kolekcję ubrań, które są sezonowe, także każdy znajdzie coś dla siebie. A teraz opowiem Wam o niezbędniku początkującego jeźdźca. Zaczynając od kasku, bo przede wszystkim jazda konna musi być bezpieczna, zwłaszcza dla początkującej osoby. Kask, słuchajcie, musi mieć atest, e, trzypunktowe zapięcie. Warto też zwrócić uwagę, z jakiego materiału jest wykonana skorupa. Prawidłowo dobrany kask powinien cechować się dobrą wentylacją oraz dopasowaniem do obwodu głowy, ponieważ najważniejsze jest to, aby kask był po prostu wygodny. W naszym sklepie mamy dużo modeli kasków. E, Znajdzie się coś dla fanów błyskotek, bo mamy tutaj fajny, piękny, e, kask z takimi, e, jakby elementami błyszczącymi. Mamy tutaj też dla fanów klasyki, klasyczne, gładkie, z takimi detalami, więc jak widzicie, nie zabraknie nam tutaj wyboru. Mamy tutaj również kamizelki ochronne z certyfikatem beta, które mają trzy poziomy ochrony. Usztywnienie jest najczęściej wykonane ze specjalnej pianki nitrylowej P V C. Pierwszy poziom to są tylko usztywnione plecy. Drugi poziom to usztywnione plecy plus pianka z przodu. I poziom trzeci, czyli usztywnione plecy plus cała klatka piersiowa, żebra oraz obojczyki. W trzecim poziomie ochrony znajdują się kamizelki wybuchowe. Kamizelka wyposażona jest w umieszczony wewnątrz nabój ze sprężonym powietrzem. Jeździec przypina na elastycznej taśmie zawleczkę od naboju do siodła. Także podczas upadku i szarpnięcia nabój uwalnia powietrze. A teraz zaprezentujemy Wam właśnie wybuch tej kamizelki, także proszę bardzo. Warto zaopatrzyć się również w bryczesy. Obecnie mamy wiele możliwości. Bryczesy są, e, przylegające do ciała. Mamy tutaj, e, dwa warianty. Mamy wariant z lejem silikonowym oraz wariant z lejem zamszowym. Aha, i co jest ważne, spodnie nie mogą mieć szwów po wewnętrznej stronie ud. Kolejnym punktem są oczywiście buty oraz czapsy. Dla początkujących jeźdźców, mówię tutaj, e, dla naszych młodszych widzów, czyli dla dzieci, nie polecamy butów oficerek. A dlaczego? Dlatego, że jak wiemy, noga dziecka rośnie bardzo szybko, więc lepszym rozwiązaniem będą po prostu takie buty i do tego wybrane czapsy. W butach konieczna jest płaska podeszwa oraz niski obcas, który uniemożliwia zaklinowanie stopy w strzemieniu. Zaś czapsy zabezpieczają łydkę przed przyszczypywaniem skóry przez puśliska. Mamy tutaj również rękawiczki, rękawiczki profesjonalne, które posiadają wzmocnienia w miejscu przebiegu wodzy i chronią skórę przed e, otarciami, a zarazem zapobiegają e, ślizganiu się wodzy w rękach. Mamy tutaj również szeroki wybór e, pielęgnacji dla koni oraz suplementów diety dla koni, także znajdziemy dosłownie wszystko, co potrzebuje nasz koń. A tutaj za mną prezentuje się potężna ściana czapraków do wyboru, do koloru, także każdy znajdzie coś dla siebie. Znajdziemy tutaj również nauszniki dla konia, różnego rodzaju wodze oraz kantary. A teraz wchodzimy do segmentu ochraniaczy przednie, tylne, różnych renomowanych marek. A w tym segmencie znajdziemy szczotki dla koni oraz takie gumeczki do czesania grzywy. A teraz to, co tygryski lubią najbardziej, oczywiście w naszym przypadku chodzi, co konie lubią najbardziej, czyli przysmaczki. Mamy tutaj szeroką gamę różnych rozmaitych przysmaczków. Każdy znajdzie coś dla swojego konia, wiele smaków. Mamy tutaj również takie lizawki w różnych e, smakach. To jest akurat o smaku bananowym. W środku znajdziemy również kawałki banana. Także naprawdę bardzo serdecznie polecam. Warto wspomnieć o fajnej możliwości, jaką daje nam sklep jeździecki HorseQual, czyli wynajem przyczep dla koni. Sklep organizuje bardzo dużo konkursów z nagrodami, między innymi konkurs na kartkę z kalendarza, w którym e, zdjęcie waszego konia będzie mogło się znaleźć właśnie w kalendarzu e, na każdy miesiąc. E, Także zachęcamy do brania udziału. Na naszym profilu pojawiają się również liczne inne konkursy z nagrodami, także warto nas obserwować. Na miejscu spotkamy profesjonalną, uśmiechniętą i pomocną obsługę, która na pewno doradzi nam, jaki sprzęt wybrać, aby prawidłowo przygotować się właśnie do jazdy konnej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia tego sklepu, do przyjrzenia się, co mamy tutaj jeszcze, bo naprawdę mamy spory asortyment, także warto do nas zajrzeć. Także bardzo dziękuję za uwagę. I co? Pa, pa!